Wszystkich miłośników biegania, w tym najlepszych zawodników, cieszy fakt, że MCS obserwuje biegową konkurencję i najlepsze rozwiązania w organizacji imprez stara się wprowadzić do wrocławskich biegów.
Cieszę się, że organizatorzy obserwują, jak działają inne maratony, próbują znaleźć to, co przynosi dobry efekt, działają, tak? Jeżeli ludzie są aktywni, są chętni, tak naprawdę każda forma poprawienia jakości przyciągnie biegaczy i uważam, że ci ludzie osiągną ten sukces, ponieważ pomysły mają ciekawe.
W przyszłym roku kontynuowany będzie program I ty możesz zostać maratończykiem. To ważne, bo buduje przywiązanie do wrocławskich imprez biegowych, ale jednocześnie przygotowuje biegaczy do ultratrudnego wysiłku maratońskiego.
Znakomity pomysł, bo buduje to więź emocjonalną z imprezą i zachęca dodatkowo do startu. A oprócz tego osoby, które lepiej się przygotują, lepiej też przebiegną, ponieważ wszyscy wiemy, że maraton dla wielu osób to nie tylko przyjemność, ale też męka, szczególnie po 30 kilometrze.
Program I ty możesz zostać maratończykiem chwali również Arkadiusz Gardzielewski. Wielu biegaczy nie wie do końca, jak rozsądnie podejść do maratonu, a ten program to zmienia.
Brakuje świadomości u biegaczy, co to jest maraton, jak to się biega, z czym można się zmierzyć, jakie problemy można spotkać na trasie. Jeżeli programy te, które trenują biegaczy, uświadomią tych ludzi, jak należy podejść do tematu, przygotować się, ci biegacze poczują się bezpieczniej, spokojniej i myślę, że też zdecydują się na udział w tym biegu.
Program będzie przygotowywać biegaczy docelowo do 33. Wrocław Maratonu. W sierpniu MCS planuje wrocławską 30, 30-kilometrowy generalny sprawdzian przed tym biegiem. Ten test jest ważny, zauważa Stankiewicz.
Przygotowania takie, jak proponują organizatorzy maratonu wrocławskiego, szczególnie to, co zaproponowali, żeby 8 sierpnia przeprowadzić test w postaci przebiegnięcia dystansu 30 km, jest to znakomity pomysł i rzadko który z organizatorów tego typu imprez w Polsce to robi. Zasługuje to na największe uznanie.
Przypomnijmy, do trzeciego nocnego Wrocław Półmaratonu oraz 33. Wrocław Maratonu można zapisywać się już od 19 grudnia.
Zbliża się okres świąteczny, to m.in. czas prezentów. Zaproszenie na bal sportowca może być wyjątkowym podarkiem pod choinkę. Kto zdecyduje się na taką opcję do końca tego tygodnia, sporo zaoszczędzi.
Zapraszamy do zakupu prezentów czy na Mikołaja, czy na Gwiazdkę. Zapraszamy już, dlatego że do końca listopada mamy zaproszenia na bal sportowca w promocyjnej cenie 400 zł za parę.
Organizatorzy mocno zapraszają na styczniowy bal na stadionie Wrocław. To niecodzienne spotkanie znakomitych wrocławskich sportowców, które zdarza się jedynie raz w roku. Uroczystość wręczenia nagród najlepszym połączona jest ze wspaniałą zabawą, zapewniają.
Bal sportowca to wyjątkowa impreza, dlatego że oprócz tradycyjnego balu, oprócz kolacji, oprócz zimnego i gorącego bufetu dostępnego przez całą noc, oprócz zespołu grającego DJ-a, mamy także wręczenie nagród dla sportowców, czyli rozstrzygnięcie naszego plebiscytu. I właśnie każdy bal sportowca rozpoczyna się od tej gali, od tej uroczystości, czyli goście nasi będą mogli zobaczyć, bawić się wspólnie z tymi największymi sportowcami.
Na najlepszych sportowców i trenerów można głosować na dwa sposoby.
Zachęcamy co poniedziałek do zakupu Słowa Sportowego, gdzie zamieszczamy kupon, gdzie zamieszczamy także aktualną klasyfikację. Także można zobaczyć, na którym miejscu ten nasz kandydat obecnie się znajduje, żeby wiadomo zrobić dodatkowo jakąś akcję. No a oprócz głosowania na tradycyjnych kuponach możemy głosować za pomocą SMS-ów i przypomnę, że głosowanie trwa do 3 stycznia.
Aktualnie w plebiscycie w kategorii sportowców prowadzi Karolina Kowalczyk, a wśród trenerów liderem jest Przemysław Bednarek. 3000 uczestników, pół miliona widzów i zdecydowanie najbardziej udana impreza w historii World Games. Tak było w 2013 roku w kolumbijskim Cali, gdzie rozegrano 9. edycję Igrzysk Sportów Nieolimpijskich. Wrocław chce przebić poprzednie mistrzostwa. Czy mu się uda? By przyciągnąć jak największą liczbę kibiców na trybuny, trzeba zainteresować fanów daną konkurencją. Najłatwiej, by mieli oni styczność ze sportami, które znają od dawna i kochają. Stąd organizatorom pozostawia się możliwość wyboru kilku dyscyplin, które będą rozgrywane w ich miastach. Dziś pewne jest to, że program wrocławskiego World Games uzupełnią żużel, kickboxing, futbol amerykański i wioślarstwo halowe. Jest prawdopodobne, że do wyżej wymienionej czwórki dołączy jeszcze jedna dyscyplina, która wciąż nie wiadomo. Czas nagli, ale decyzja do tej pory nie została podjęta. Na polu walki pozostał m.in. softball i z nieoficjalnych informacji, które udało nam się uzyskać, wydaje się on być najbliżej World Games. Decyzja ostateczna powinna zapaść w ciągu najbliższych tygodni.
Turnieje z cyklu odbywają się w każdy piątek, za wyjątkiem świąt i wakacji. Turnieje rozpoczynają się o godzinie 17:30. Pierwsze powakacyjne zawody rozegrano 12 września. Łącznie we wrześniu zawodnicy spotkali się 3 razy, w październiku 5, a na listopad przewidziano 4 turnieje. Przed nami ten ostatni. Impreza odbywa się systemem szwajcarskim na dystansie 7 rund. Wpisowe do turnieju wynosi od 8 do 13 zł. Zawodnicy grają o całkiem spore nagrody. Pula wpisowego jest w pełni przeznaczona dla nich. Najlepszy każdego piątku może zebrać nawet 40% wpisowego. Do tego w ostatni piątek miesiąca, czyli na przykład już jutro, pula zostanie minimalnie, ale jednak powiększona. Jest prowadzona klasyfikacja Grand Prix w półrocznych cyklach od stycznia do czerwca oraz od września do grudnia. 30 najlepszych zawodników każdego turnieju zdobywa punkty do klasyfikacji Grand Prix. Na zakończenie półrocznego cyklu przeprowadzone zostaną turnieje finałowe w następujących grupach: Open, zawodnicy z rankingiem ELO poniżej lub równym 2000, juniorzy do lat 18. W każdym z finałów prawo startu posiada 8 najlepszych zawodników danej kategorii według punktacji Grand Prix. Zawodnicy z dalszych miejsc są kolejnymi rezerwowymi. Zawodnik, który zakwalifikował się do więcej niż jednego finału, musi zdecydować, w którym wystąpi najpóźniej tydzień przed turniejem. Turnieje finałowe rozgrywane są systemem kołowym. W turniejach finałowych nagrodzonych zostanie 4 najlepszych zawodników do wygrania do 300 zł dla jednego szachisty. Piątkowe zawody kwalifikacyjne od 17:30 przy Wita Stwosza.